Szkoła Mathriders już w okresie wielkanocnym zorganizowała dla dzieci taką zabawę, jaką jest matematyczny Escape Room. Wróciła ona teraz pod koniec roku szkolnego pod tytułem Wakacyjna walizka, by dzieci mogły wspólnie pobawić się w rozwiązywania różnych matematycznych łamigłówek. Były one rozłożone w różnych częściach sali, a do ich odnalezienia i połączenia z innymi wskazówkami konieczna była współpraca w grupach.
Lekcja matematyki, ale lekcja też działań grupowych i widzę, że to wręcz nawet jest trudniejsze dla dzieci niż same rozwiązywanie zadań, a tego w Mathriders uczymy, dlatego też uczymy w grupach, bo okazuje się, że dzieci coraz częściej są takimi stricte indywidualistami, no a nie ukrywajmy, że w wielu zawodach jednak potrzebujemy pracować w grupie.
Taki sposób nauki niewątpliwie przynosi efekty. Dzieci poza tym, że robią coś pożytecznego, ucząc się i utrwalając materiał z matematyki, także się dobrze bawią. Jednak poza wykonywaniem działań, taka zabawa stara się nauczyć uczestników działania w grupie. To z kolei bywa cięższe niż matematyka.
Zdecydowanie widać po dzieciach, jak ganiają tutaj dzisiaj po sali w poszukiwaniu zagadek, później próbując połączyć te wszystkie wskazówki. No i okazuje się, że z jednej strony nie jest to takie banalne, ale bardzo są tym zaciekawieni i zafascynowani, tacy zacietrzewieni, żeby znaleźć to rozwiązanie.
Taka metoda nauczania spotyka się z pozytywnym odbiorem i udowadnia, że nauka przez zabawę sprawdza się, czego dowodem były pozytywne wrażenia dzieci uczestniczących w matematycznym Escape Roomie.